Fani gier o piratach od wielu miesięcy czekają na Skull and Bones, bo umówmy się, nie mają za wiele tytułów, które mogą spełnić ich oczekiwania. Mamy rzecz jasna na przykład Sea of Thieves, no ale ile można. Wreszcie poznaliśmy kilka nowych informacji na temat Skull and Bones, bo jeden z twórców postanowił uchylić rąbka tajemnicy na temat historii, świata czy eksploracji. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na Eneba.com. A jak użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej kasy. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. Informacje pochodzą od Ryana Barnarda, dyrektora gry, więc nie byle kogo. Wspomniał w jednym z wywiadów, że chce, aby gra żyła przez lata i dlatego też nie trafi na konsolę starszej generacji. Co do historii, to jego celem jest to, aby gracze tworzyli własne opowieści i mogli wybrać swój typ pirata. W końcu będzie to gra sieciowa, które to zazwyczaj nastawione są na takowe wybory i fabułę, która nie narzuca graczowi, jak ma grać. Nie oznacza to oczywiście, że w tej grze zabraknie postaci niezależnych i wspaniałych historii, bo doświadczymy ich w grze, jeśli będziemy tylko chcieli się w nie zagłębić. Jeśli chodzi o budowę świata i to, jak i gdzie będzie można walczyć, to Barnard jasno zaznaczył, że ląd będzie służył do craftingu, handlu czy podpisywania kontraktów, jednak nie doświadczymy tam walki, ponieważ Skull and Bones jest grą nastawioną na walkę na otwartym morzu. I tak też będzie. Mają pojawić się tam jednak wydarzenia losowe, na przykład ataki na osadę, którą będziemy mogli obronić lub podbić razem z najeźdźcami. Po premierze pewnie nie zabraknie porównań do Sea of Thieves, gry, o której wspominałem wcześniej, zresztą na pewno dobrze ją kojarzycie. Nie będzie to nic dziwnego, bo Sea of Thieves robiło wiele rzeczy naprawdę dobrze, ale o tym wszystkim przekonamy się już 8 listopada. Hunt Showdown to pierwszoosobowa gra akcji, która stawia na rozgrywkę sieciową, głównie w myśl kooperacji. Generalnie tytuł bardzo udany, jak się okazuje nadal popularny. Powiem więcej, jego popularność jest największa od lat. Gra wyszła w 2019 roku i wówczas grało w nią jakieś 13 tysięcy osób na Steamie. 27 lipca, zaledwie kilka dni temu, w Hunt Showdown grało jakieś 38 tysięcy graczy jednocześnie. Jest to najwyższy wynik w historii tej gry. Dlaczego gra stała się aż tak popularna? Odpowiedzi należy szukać w aktualizacjach, które są wypuszczane regularnie przez dewelopera. Nie są to zawsze stałe zmiany, a często eventy czasowe. Jeden z nich miał miejsce właśnie 27 lipca. Serpent Moon, czyli to wydarzenie, zaoferowało graczom wiele atrakcji, nowego legendarnego łowcę, nowe uzbrojenie, elementy ekwipunku i specjalną porę dnia uwzględnioną w tytule. Podczas wydarzenia można było zdobyć różne nagrody, niektóre tylko za odpowiednią zapłatą w postaci Battle Passa. Wydarzenie trwa do 26 września, godziny 16, więc jeszcze trochę, a studio Crytek wydało też płatne DLC dzień przed startem owego wydarzenia, więc nie opierdzielają się nawet kilka lat po premierze. Gra zawdzięcza wiele swojej obecnej popularności również streamerom, którzy napędzają maszynę i sprawiają, że ludzie dowiadują się o nowych aktualizacjach i postanawiają albo kupić grę, albo powrócić do niej po latach. Ekranizacje książek czy gier nie zawsze kojarzą się nam dobrze. Jest to kwestia mocno subiektywna, każdy ma swoje zdanie. Jest wiele osób, którym na przykład Wiedźmin od Netflixa bardzo się nie podobał, a z kolei innym przypadł do gustu. Nie wspominam o tym przypadkowo, bo niedawno Bella Ramsey, aktorka wcielająca się w serialową Ellie, w ekranizacji The Last of Us wspomniała co nieco o serialu i grach. Aktorka w wywiadzie wspomniała, że wie, iż ludzie byli zaniepokojeni tym, co może znaleźć się w serialu i w jakim stopniu zachowano poszanowanie dla gier. Mówi, że jeśli coś jest cenne, czyli w tym przypadku gra The Last of Us dla nas, to obawy są czymś naturalnym. Postarała się również nieco uspokoić graczy. Szczerze mówiąc, myślę, że ludzie go pokochają. Bardzo mocno podąża za emocjonalnymi bitami gry, bardzo szanuje i honoruje grę, ale wnosi do niej nowe życie. Odkrywa różne miejsca, które nie zostały zbadane w grze. Myślę, że ludzie to pokochają. Mam nadzieję, że tak. Tworzenie tej produkcji było świetną zabawą, takim doświadczeniem. Mam nadzieję, że również poczują to doświadczenie, gdy wyruszą z nami na przygodę. Z jednej strony fajnie, może na kogoś wpłyną te słowa, ale trudno wierzyć też aktorce, która dostaje za to pieniądze i stara się jak najlepiej promować serial, w którym przecież gra. Nie zrozumcie mnie źle, bo to nie tak, że skreślam serial na starcie, ale po prostu podchodzę do tej produkcji z odpowiednim dystansem, nauczony błędami z przeszłości. Nie oceniam, póki nie zobaczę, bo oczekiwania są całkiem spore. Dajcie znać, jak to wygląda u was i czy uważacie, że HBO da radę, czy może spierdzieli sprawę po całości. PlayStation 5 otrzymało masę nowych funkcji, bardziej i mniej używanych, ale jednak jest widoczny postęp względem poprzedniej konsoli. Jedną z owych zmian był system wyróżnień, który umożliwiał wyrażanie opinii o innych graczach. Pewnie pomyślicie, spoko sprawa, jednak gracze chyba go nie docenili, bo Sony ogłosiło, że już niedługo zostanie usunięty, a ma się to stać jeszcze jesienią tego roku. Funkcja nie ma zostać zastąpiona i po prostu zniknie, a gracze, jeśli będą chcieli przekazać pozytywną ocenę danego gracza, będą musieli zrobić to w wiadomości prywatnej. Japończycy zamiast gabloty wyróżnień w profilu PSN, która to swoją drogą zajmowała sporo miejsca, mają wprowadzić miejsce na cyfrowe nagrody kolekcjonerskie i będą to figurki, postaci z gier czy modele starszych konsol od Sony, które będzie można podobno zdobyć dzięki PlayStation Stars. Będzie to program lojalnościowy, który zaoferuje właśnie specjalne nagrody. Ma wystartować w grudniu i będzie darmowy, a jedyne co będzie trzeba robić, to grać przynajmniej w jedną grę raz w miesiącu. Owe nagrody będzie można wygrywać na turniejach lub podczas odblokowywania kolejnych achievementów. Dlaczego gracze nie korzystali z funkcji oceniania innych? Jest na pewno kilka powodów. Jednym z nich jest to, że nie można było ocenić znajomego. Kolejnym jest brak możliwości oceniania graczy w ciągu 12 godzin od przyznania orderu za uczynność, serdeczność, sportową postawę lub postawę lidera. Czy jest to jakoś bardzo potrzebna funkcja? No raczej nie i chyba nikt nie będzie za nią płakał. Pojawiła się też kolejna informacja na temat konsoli PlayStation 5, a udzielił jej dyrektor finansowy Hiroki Totoki, który został zapytany, czy cena za sprzęt ma się niedługo podnieść, czy może zostać taka, jaka jest. Odpowiedział bardzo wymijająco, bo wspomniał, że jeśli chodzi o potencjalny wzrost cen PlayStation 5, w tym momencie nie ma nic konkretnego, czym mógłby podzielić się na temat właśnie owych cen. Ani nie zaprzeczył, ani nie potwierdził, że cena ma się zwiększyć. Dotyczy to oczywiście plotki, która mówiła, że cena konsol ma być wyższa przez wzgląd na trudno dostępne podzespoły. Trudno więc stwierdzić, jaka będzie przyszłość konsoli PlayStation 5 i czy kupować ją teraz, czy może poczekać, i pewnie niektórzy teraz stwierdzą, że przecież nie podał żadnej informacji, ale taka odpowiedź to już sam w sobie jest odzew, ponieważ ani nie zaprzeczył, ani nie potwierdził, co może wskazywać bardziej w tym drugim kierunku. Już jutro w Assassin's Creed Valhalla pojawi się darmowy dodatek The Forgotten Saga. Premiera odbędzie się 2 sierpnia, a DLC wleci do gry wraz z aktualizacją 1.6.0, a w dniach od 4 do 25 sierpnia w Valhalli odbędzie się również festiwal Cirqueblot, gdzie gracze będą mogli obczaić nowe aktywności, zadania i zgarnąć specjalne nagrody.
Jak już jesteśmy przy Assassin's Creed, to możemy wspomnieć o Ashrafie Ismailu, reżyserze Black Flag, Origins czy właśnie Valhalli, który został zwolniony ze studia Ubisoft po tym, jak pojawiły się wokół jego osoby pewne kontrowersje. Były to poważne zarzuty dotyczące wykorzystywania wysokiej posady w kontaktach z kobietami oraz miał ukrywać, że jest żonaty. Obecnie pracuje w chińskim TiMi, należącym do giganta, jakim jest Tencent. Jest to studio zajmujące się grami mobilnymi i odpowiada chociażby za Call of Duty Mobile czy Honor of Kings. Pracuje w Montrealu na stanowisku konsultującego dyrektora kreatywnego. Dostał tam naprawdę sporą szansę, bo takie stanowisko po takich kontrowersjach to jest naprawdę kolejne życie i szansa, której tym razem nie może zaprzepaścić. Rzecznik studia wspomniał, że Ashraf Ismail wykazywał się pełnym profesjonalizmem i należycie podchodził do studia, jak i projektów. Overwatch 2 ma ukazać się w październiku i ma być w modelu free to play. Gracze mają jednak otrzymać Season Passa i płatne skiny do postaci, co pozwoli twórcom zarobić zapewne sporo kasy, jak to zwykle przy takich działaniach bywa. Blizzard postanowił zrezygnować jednak z płatnych skrzyń z lootem i zamiast tego pojawi się właśnie Season Pass i elementy personalizacji naszych bohaterów czy broni. Studio postanowiło pochwalić się cenami za przykładowe skiny do postaci w Overwatch 2 i na przykład jeden skin mityczny miałby kosztować 231 zł, a legendarny 92 zł, natomiast zawieszka 42. Ponad 200 za skina to naprawdę sporo. Blizzard wysłał te informacje do graczy wraz z ankietą, w której chcieli poznać ich zdanie na temat owych cen, dlatego też nie wiadomo, czy twórcy faktycznie wprowadzą takie, czy może mniejsze ceny do Overwatcha 2. Ceny cenami, ale jednak dobrze, że twórcy ograniczają się jedynie do takich form mikropłatności, a nie jakichś takich nachalnych, jak to mamy chociażby w Diablo Immortal. No i myślę, że troszkę się na tych błędach nauczyli. Zresztą Overwatch to jest w ogóle zupełnie inna para kaloszy i trudno byłoby tam zastosować takie formy jak w Diablo na przykład. Jak na razie wydaje się to zdecydowanie za wysoka półka cenowa, ale pewnie to kwestia bardzo indywidualna. Tak czy siak dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do jutra.